Cześć, witajcie na kanale Nostalgic PokeJourney. Kochani, jako pierwsi w Polsce, wraz ze sklepem Old School Card Games, zorganizowaliśmy dla Was mega wydarzenie, a mianowicie otworzymy wraz z Wami wszystkie booster boxy z ery Scarlet and Violet, w wersji japońskiej oczywiście. Zaczniemy od początku, czyli od setu Scarlet E X. Ale dlaczego pierwsi w Polsce? Ponieważ wszystkie dropy od holo wzwyż trafią właśnie do Was. Oglądajcie uważnie ten opening, a dowiecie się, jak wziąć udział w konkursie i jak zdobyć pięć procent rabatu na najnowszy set japoński, który premierę miał zaledwie dwa dni temu. Nie przedłużamy, lecimy z openingiem. Witajcie moi kochani. Jak widzicie, box już mam przed sobą, a więc rozpocznijmy tą przygodę. <laughs> Box, booster box oczywiście zafoliowany. <clears throat> Dla tych, co widzicie, S W, S V jeden S, czyli Scarlet and Violet. I pierwszy, pierwszy dodatek. Dla tych, co nie oglądali moich odcinków wcześniej, tutaj widzicie numery kodów kreskowych. Zaraz je sobie porównamy z boosterami, czy są takie same. Ok, ja bieram się, zabieram się za otwieranie. Ok, kochani, udało się. Teraz sobie porównamy numer. Zobaczcie, pięć zero osiem końcówka, pięć zero osiem. To są właśnie takim, w taki sposób możemy sobie porównać, czy, czy wszystkie boostery są, czy nic nie było, e, manewrowane z tymi boosterami w środku, czy ktoś tam nie wyciągał, nie przekładał, nie ważył. Także, no ja wiem oczywiście, że tutaj wszystko jest w porządku, ale chciałem Wam zademonstrować, że też tak możecie robić, e, żeby się upewnić. Jak na przykład kupujecie booster boxy bez folii. Zdarza się. O, pierwszy, pierwszy jeksik, super. Great task. Dobry początek. Ja osobiście, y, kupowałem kiedyś, y, z Japonii booster boxy bez folii, czyli otwierane, ponieważ w Japonii jest tak, że po prostu w wielu sklepach sprzedawcy otwierają te boostery. Po prostu wystawiają je na ladę i można sobie podejść i wziąć na przykład, nie wiem, dwa, trzy boosterki, wyciągnąć z pudełka i sobie je kupić. I w wielu przypadkach, z tego co czytałem, to w Japonii po prostu były pootwierane boksy, nie zostało, mm, nie zostały wyprzedane boosterki. No i sprzedawcy mówili po prostu uczciwie, że o, przepraszam, bo mamy kolejny dropik i to y, tak, A R, czyli Art Rare Sen-, Sandile, Sandile, tak, jakoś tak.
Jest krokodylek zakopany w piachu. Super, dobry początek. Widzicie, ta karta trafi na... Wszystkie karty trafią na konkurs, także zobaczcie, będziecie mogli ją wygrać. I tak, sprzedawcy uczciwie wspominali o tym, że po prostu te karty były, te boostery były otwarte, booster boxy i nie wiem, oni później chyba kompletują z kilku boxów, tworzą i tworzą jeden booster box, bo przypominam, że w booster boxie trzydzieści boosterków się znajduje, także jakoś tak to chyba robili, nie wiem. Ja swojego czasu kupowałem takie bez folii, oczywiście one są dużo tańsze i no, nawet wszystko się zgadzało. Kolejny, kolejny holo. Nie, to był pierwszy holo, tak, pierwszy holo Kinga, Kingambit. Także mamy pierwszego holo, mamy jednego E X-a i mamy jednego full arta, znaczy tego alt rare'a, bo nie, nie wiem czy nie dla wszystkich, nie, nie wszyscy oglądali moje poprzednie odcinki. Profesor Soda, tak? Sada, to jest Sada. Nie wszyscy oglądali moje poprzednie odcinki. Przypomnę, że w takich japońskich booster boxach mamy trzydzieści boosterów, po pięć kart w każdym. I tak, mamy takie cztery fajne dropy na box. No nie dadzą, nie da, nie dadzą mi karty się wypowiedzieć. Rawa w room, w holo. Że mamy cztery super dropy. Zazwyczaj to są trzy art rare'y i jeden ultra rare lub special art rare lub super, czyli S R, super rare. Ale to zaraz się przekonacie zapewne. Mamy już jednego art rare'a, ale mamy też kolejnego E X-a. Nie pamiętam, jak się nazywa ten Pokémon. Wiem, że to jest coś z onkologią związane i niech to będzie prosiaczek z onkologii, tak brzydko go nazwiemy. Ale jest kolejny E X-ik na konkursik. Słuchajcie, jestem bardzo podekscytowany, bo będziemy otwierać wszystkie booster boxy z całej ery Scarlet and Violet. Kochani, przerywamy opening dla krótkich ogłoszeń parafialnych, a mianowicie po pierwsze kryteria, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie i wygrać te karty, które widzieliście przed chwilą na openingu. Jeszcze nie wszystkie. Po pierwsze, subskrypcja kanału. Po drugie, i tutaj ważna rzecz, bo zmieniliśmy trochę kryterium, kryterium. Dołączacie do grupy na Facebooku sklepu Old School Card Games i tam zostawiacie komentarz pod postem o, o tym openingu. Będzie przypięty post y, na temat tego odcinka i tam pod tym postem Dodajecie lajka do posta i komentarz, że biorę udział w konkursie. Ja oczywiście zapraszam Was do komentowania również tego filmu na YouTubie. Yy, bardzo lubię z Wami dyskutować o różnych yy, tematach na temat kart Pokémon, także zapraszam do dyskusji. To nie wszystko. Oprócz tego yy, krótkie ogłoszenie na, to, na temat najnowszego dodatku japońskiego, który miał premierę zaledwie dwa dni temu. Tutaj Wam się wyświetli cena i, i zdjęcie tego setu. I kochani, jeśli chcecie otrzymać i tak już od do, bardzo dobrej ceny jeszcze pięć procent rabatu, zgłaszacie się do Adriana na Facebooku, na Messengerze, yy, ze sklepu Old School Card Game, do właściciela tego, yy, tego sklepu i po prostu podajecie kod N P J pięć, czyli Nostalgic PokeJourney pięć procent, nie? pięć, czyli pięć procent rabatu. Ok, ja już nie przedłużam. Z-, lećmy zobaczyć, jakie jeszcze karty czekają na nas w naszym boksie. Wszystkim życzę powodzenia. W następnym tygodniu losujemy zwycięzcę. Lecimy. Nie wiem, czy jak się przyglądacie kartom japońskim, to, to możecie zobaczyć w lewym dolnym rogu to właśnie S W, S V, bo teraz, teraz jesteśmy właśnie w tej erze. Już jest z tego, nie, nie, nie będę, nie będę próbował y, zgadywać, ale wiem, że z tego, co ja zacząłem zbierać, to już jest ponad piętnaście, piętnaście setów. Kolejny y, Armarouge, kolejny, kolejny holo. I już jest na pewno ponad piętnaście setów z tej ery. Także zobaczcie, ile będzie konkursików, ile będzie fajnych odcinków. No my dzisiaj zaczynamy od Scarlet E X. Yy, powiem szczerze, ja sam osobiście nigdy nie otwierałem tego e, booster boxa, ponieważ no ja wcześniej zbierałem stare karty Pokémon i akurat jak ten set wychodził, to ja zaczynałem swoją przygodę w ogóle z kartami japońskimi. Także z-, chciałem zacząć od starych kart i nie było mi w głowie w ogóle nawet zaglądanie do tego, e, setu. Ale później jakoś tak zacząłem bardziej się poznawać z tymi nowymi kartami i powiem Wam, że szczególnie te japońskie, japońskie booster boxy dają wiele radości, bo jest tych kart, e, tych dropów stosunkowo dużo, jak na każdy booster box. Możecie też trafić, e, Godpacka, co mi się zdarzyło dwa razy, więc to jest dopiero frajda, jak macie taki booster wypchany dropami, że no mi się, ja miałem to szczęście, że mi się trafił w secie sto pięćdziesiąt jeden, czyli taki set wyjątkowy dla wielu kolekcjonerów i no, będę długo pamiętał ten moment.
Także no, chcielibyśmy właśnie też z Adrianem ze sklepu Old School Card Games yy, no, zaproponować Wam ten cykl, żebyście się też dla tych początkujących kolekcjonerów, żebyście się może przekonali. Na, najpierw poznajcie te sety, poznajcie tą erę i sami zdecyduje, zdecydujecie, czy, czy te karty japońskie są po prostu dla Was. Jedni, ja próbowałem swojego szczęścia z angielskimi kartami, aczkolwiek nie jest to dla mnie. Tak wracając jeszcze do tego, do tego setu, to ten set pochodzi już, ten, ten set pochodzi z stycznia, ze stycznia, bodajże dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc zaraz stuknie mu dwa lata. Z tego co pamiętam, to zawierał sto osiem kart i po raz pierwszy mamy karty Pokemonów dziewiątej generacji Pokemonów, także są karty tych Pokemonów właśnie dostępne w tym secie. To są no, taki średni, średni set, jeżeli chodzi o objętość, o liczbę kart. Są mniejsze, są też dużo większe. Gyarados, chociaż ja ca-, dla mnie całe życie ta karta to będzie Gyarados. Tak się nauczyłem od dzieciaka. Ale ostatnio gdzieś właśnie w jakimś, jakiegoś anglojęzycznego youtubera oglądałem i rzeczywiście nie tak to się czyta, jak ja to czytałem zawsze. Fajny Pokemonik w V X-ie też trafi na konkurs. Na razie tylko jeden art rare, czyli to A R. I no, jeszcze brakuje nam trzech kart. Mam nadzieję, że zaraz coś ruszy, bo no, trzeba będzie coś rozdać fajnego dla Was. Będziemy się starać co tydzień dodawać kolejny set tej generacji. Oczywiście, jeżeli będzie jakaś premiera najnowszego, a ma teraz właśnie miejsce mm, premiera kolejnego setu, to pewnie będziemy robić jakiś przerywnik. O, przepraszam, bo jest kolejny full arcik. Super. I nie pamiętam nazwy tego Pokemona. Coś, coś z ciastem. Ciastkowy ten piesek taki. Nie pamiętam nazwy. Fidoch? Fidoch? Jakoś tak. Ale jest. Super fajne te czerwone róże takie. Fajnie to wygląda. Jest i mógł. My jedziemy. My jedziemy dalej. Yy, zapraszam Was do dyskusji. Co myślicie o tym secie? Czy mieliście do czynienia z tym setem? Czy otwieraliście boosterki z tego setu? Bo zdaję sobie sprawę, że od niedawna te, te, te karty japońskie są popular-, coraz bardziej popularne w Polsce. Pamiętam jeszcze doskonale, jak zaczynałem swoją przygodę, to tak naprawdę nie widziało się kolejne holo, nie widziało się tych kart na, na aukcjach, czy, czy gdzieś tam na Facebooku, ogłoszeń. A teraz powiem Wam szczerze, że no jest tego coraz więcej.
Jest też coraz więcej sklepów, jest coraz lepsza dostępność, więc oby tak dalej. Uważam, że jakość tych kart i wykonanie i, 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 i jak piękne są te karty. Jest sum, jest ryba sum, jaka to jest holo. Ryba sum, niech ona będzie sumem, bo też nie pamiętam nazwy tego Pokemona. No niestety nie ma tak łatwo jak w angielskich kartach, że macie napisane. <laughs> Więc trzeba pamiętać, a nie wszystkie się pamięta. No wiadomo, z pierwszej generacji, czy tam drugiej, trzeciej, to się jeszcze człowiek z dzieciństwa. O! To jest Armarouge znowu. To już jest trzecia karta tego Pokemona w tym secie. W tym booster boxie. Ale piękna. To niebo, ta roślinność tutaj, ta uliczka, sztosik. Jak to mówią. Fajnie. No, także słuchajcie. Już wiecie, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie, także do dzieła. Nie są to jakieś trudne, nie są to jakieś wymagające rzeczy. Tu mamy kolejnego, kolejne, kolejne holo. Arboliwa, Arboliwia, jakoś tak. I no i trzeba walczyć. Zobaczcie, ostatnio organizowany konkurs. Wylosowałem zwycięzcę. Kolega się do mnie odezwał, karty zostały wysłane. Mam nadzieję, że już dotarły. Umówiłem się właśnie z kolegą, że jak dotrą, to, to da mi znać. Także u nas, jak to mówią, nie ma lipy, po prostu. Macie szczęście, losuj, wy zostajecie wylosowani, automatycznie się umawiamy i karty idą do Was. Gardevoir w U X-ie. No a właśnie nie wspomniałem o tym, ale kart Gardevoira jest tutaj zdecydowanie więcej. I, no i Exik jest taką kartą, która jest najmniej warta. Ale zobaczcie, że tak yy, nie wiem, czy dobrze liczyłem. Tak, jeszcze brakuje jednego fajnego dropka. I na razie nie mamy nic poza Art Rare'em, czyli powinna ta ostatnia karta, ten ostatni drop być czymś z wyższej półeczki. No, zobaczymy. Może ten Gardevoir właśnie, bo jest chyba najdroższą kartą. Zresztą ja Wam wyświetlę topkę mm, z tego setu. Top dziesięć kart. No, także co, ostatni booster. No, zobaczymy, co nam skrywa. Oj. Uparty. Nie chciał się otworzyć, ale na szczęście się udało. No i z tego co... No nie no, musi tu być jakaś dobra karta. Jeżeli wszystko jest w porządku z tym, z tym boosterem, z tym booster boxem, to Grimer i jest. Ha, Gardevoir. Hmm. Fajny. S R. Czyli ten super rare. Super dropik, super rzadki. Gardevoir. Fajna karta, podoba mi się. Fajna jest ta barwa niebiesko-fioletowa, to tło. No i ten Pokémon, który ma ten taki biały płaszcz. Fajnie, podoba mi się. Ale ta karta trafi do kogoś z Was. No może ktoś będzie chciał ją wysłać do oceny. Teraz Wam pokażę wszystkie te najlepsze dropy i eksiki, i te arty. Kochani, bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że nasza, nasz cykl odcinków Wam się spodoba, że będziecie chcieli z nami poznać te, te japońskie boosterki, sety i że będziecie się przy tym bardzo fajnie bawić. Miłego weekendu Wam życzę. Trzymajcie się i do usłyszenia.